We wczorajszym filmie udało mi się zdobyć najlepszy możliwy miecz na serwerze boxpvp rapy kropka p l. W tym filmie postanowiłem, że musimy do tego miecza oczywiście dodać całego seta. Czy mi się udało? Oglądajcie do końca, żeby się przekonać. Wleciał konkurs na dwieście tysięcy, zostaw lajka, suba, w komentarzu swój nick z Minecrafta. czterysta łapek w górę do końca dzisiejszego dnia, już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał. Ja nie przedłużam, miłego oglądania. A przed filmem chciałem was zaprosić na mój serwer bank m c kropka p l, gdzie na trybie boxpvp poprzez komendę ukośnik odbierz V I P a dostajesz darmową rangę na start, więc warto jest tam zacząć. I nasza nowość, Kit P V P, nowy tryb, na którym możesz się nauczyć P V P, klepiąc się z różnymi osobami na takiej małej mapie. Po każdej śmierci dostajesz różne przedmioty, no i ulepszasz swoją postać. Wbijaj na serwer, widzimy się. Witam serdecznie, kolejny dzień, kolejna przygoda z rapami kropka p l. Wczorajszy film o tym, jak zrobiłem miecz Pikachu, czyli najlepszy możliwy miecz aktualnie na serwerze, bardzo wam się spodobał, za co bardzo dziękuję. Naprawdę totalny rekord rekordów ostatnich czasów właśnie na moim kanale się pojawił, więc wielkie pozdro i podziękowania. No i pomyślałem sobie, no widzowie, nie ma co tak stać w miejscu, lecimy póki jest pasa, póki są pieniądze, póki jest możliwość, robimy seta Pikachu. Ogólnie zdaję sobie aktualnie w stu procentach sprawę, że ten set nie jest warty tego, żeby teraz to przerabiać. Naprawdę, lepiej te pieniądze byłoby mi zainwestować o rapy box. Ja się będę powtarzał, będę się powtarzał pod tym względem, ale dlaczego chcę to zrobić? No główny powód jest po prostu flex, a drugi powód jest to, że ten Pikachu jest taki słodziutki, no zobaczcie, jak ta główka wygląda, ale, ale, ale. Jedno przerobienie to dwa uranowe pyły. Dwa uranowe pyły to jest czterysta osiemdziesiąt, nie, pięćset dwadzieścia chyba tysięcy, pięćset dwadzieścia cztery tysiące dokładnie, więc całkiem sporo, nie ma co ukrywać, sporo, nie? No i tak to kupować, no to byłoby mnie stać na chyba przerobienie dwóch części seta, więc tego nie robimy. Będziemy musieli to kupić z rynku od innych graczy, jakoś się wyhandlować, a tego seta czterdzieści pięć sprzedać, bo tak to wyjdzie to mnie bardzo, ależ to bardzo tanio. Ale zostaw lajka, suba, tutaj pojawia się osoba, która wygrała dwieście tysięcy z wczorajszego odcinka, więc gratulacje, kasę masz już na koncie. I tak jak powiedziałem, tak robimy. Widzę, że e, są e, spodnie, spodnie Pikachu za sześćset tysięcy, czyli tak naprawdę przerobienie tego kosztuje pięćset tam dwadzieścia sześć, a tutaj różnica tylko osiemset, e, znaczy osiemdziesiąt tysięcy, no to prawie jak za darmo, więc bierzemy te spodnie, spodnie Pikachu od razu się udało kupić i nasze spodnie czterdziestki piątki od razu też sprzedajemy na rynku. Najtaniej widziałem, że za trzysta tysięcy są, więc za tyle wydaje mi się, że też sobie wystawię, bo czemu by nie, może przez noc to się sprzeda, bo aktualnie jak to nagrywam jest no pierwsza w nocy prawie, więc no mamy pierwszą część seta, więc fajnie, będziemy testy żółci. E, pytanie jest takie, że na pewno główka, główki się no nie opłaca przerabiać, bo główkę wydaje mi się, że będzie e, dało radę e, taniej to znaleźć, więc ja chyba biorę się po prostu za pisanie na czacie aktualnie, czy ktoś ma coś na sprzedaż. Wydaje mi się, że no po prostu, no kupiłem to od Żbika, więc gościu, który jest e, prawie że zawsze topką, no wiecie, nieprzypadkowe osoby mają e, seta e, Pikachu na sprzedaż, tylko takie, które naprawdę no wiedzą co robić, więc takie jakieś tam pięćdziesiąt czy sto tysięcy w jedną czy w drugą raczej im nic nie zrobi, a będą chcieli się pozbyć, a ja jako ten naczelny debil po prostu to kupi, no bo wątpię, że ktoś normalny, nie wiem, po co to kupować tak szczerze, nie opłaca się teraz, ja to robię po prostu, żeby mieć odcinek, więc jakaś wiadomość po prostu Yy, kupię yy, seta Pikachu i, i tyle, nie? Niestety od wczoraj cały czas próbuję kupić tego seta Pikachu i nic, kurczę, nie ma. Nikt nic nie wystawia, nikt nic nie sprzedaje, kurczę. Piszę cały czas na czacie, że kupię, więc chyba będę zmuszony po prostu przerobić to yy, klasycznie. Ale przed tym wszystkim, jeszcze tak jak mówiłem we wczorajszym chyba odcinku, że kurczę, no kilo fragmentów kosmosu jest bardzo fajny, yy, więc przerobimy sobie go. Nie wiem, czy to się opłaca, nie wiem, czy robię w ogóle mądrze. Może jeszcze na szybko bym sobie spojrzał, czy jakiś debil jak ja yy, przerobił samemu ten kilof i sprzedaje go drożej. O, widzę, że jest czterdzieści cztery za y, półtora miliona. Tylko pytanie, ile by mnie kosztowało przerobienie czterdzieści cztery? No, troszeczkę mniej, więc no, y, przerabiamy sobie go samemu. Mam czterdzieści dwa, przerabiamy na y, czterdzieści trzy, no i przerabiamy na y, czterdzieści cztery kilo fragmentów, więc spoko. Potem na czterdzieści pięć będziemy potrzebowali aż cztery te uranowe pyły, już to będzie naprawdę spora suma. Jak się zapytacie, dlaczego akurat kilof ten przerabiam, powiem wam, że nie wiem dlaczego, ale ja mam jakieś takie przekonanie, że on jest giga opłacalny. Pod tym względem, że aktualnie jest szansa na wydropienie tych tokenów. Na wełnie jest mała szansa, no bo mało się tego kopie. Tego się kopie bardzo dużo, więc nie dość, że zarabiasz całkiem sporo kopiąc, no bo tam no nie jest to jakiś y, cud nie wiadomo jaki, no ale tam jakiś tysiak co jakąś tam chwilkę wpada, no to jeszcze tyle tych bloków się kopie, że jest większa szansa właśnie na te tokeny, plus jeszcze jest ta szansa na te fragmenty, mimo że te fragmenty dropią bardzo, ależ to bardzo tragicznie, no to raz na jakiś czas zawsze coś tam wypadnie, a one już też mają, no niezłą cenę, bo chyba dwanaście, no dwanaście tysięcy od sztuki, więc nie jest to y, mało, więc ja sobie wolę, kurczę, jakoś tak kopać tym kilofem i jakoś na tym y, zarabiać, szczerze mówiąc. Dalej czekam, niech ktoś wystawi tego Pikachu, chociaż szczerze nie wiem, czy chce mi się już czekać. Dobra, odpuszczę sobie to czekanie, lecimy z y, przerabianiem normalnym. Y, potrzebuję tylko sześciu tych y, pyłków i w Ender Chestie mam właśnie sześć tych pyłków, więc idealnie. Zostaje nam sto dwadzieścia trzy tysiące, y, muszę jeszcze wykopać na dwadzieścia, na dwieście tysięcy na giveawaya dzisiejszego, więc no co, przerabiamy sobie szybko u Kowala na to, żeby ten set był diamentowy i tak naprawdę będziemy mieli już wszystko z głowy na tej, jakby na tych setach, nie? Póki nie dodadzą czegoś nowego, no to na razie będzie przestój z tym, no i będę sobie wszystko odkładał właśnie na przerobienie, na kupowanie rapy boxy, więc robimy Pikachu, głowa Pikachu, bardzo słodziutka, yy, pytanie, yy, dobra, buty Pikachu i klata Pikachu i mamy całego seta, tylko jeszcze, żebym nie zapomniał, najważniejsze jest dla mnie to, żebym sobie to yy, przerobił na yy, nederytowe itemki, bo potem z diaksowymi latać to yy, słabo, więc szybciuteńko klata wjeżdża, to wjeżdża, główki się nie da, wiadomo. I jak to się prezentuje? No prezentuje się to, yy, no co mogę powiedzieć, kozacko, no zobaczcie, jeszcze ten mieczyk, yy, róża, wyglądamy jak totalny koks, albo no po prostu słodziak. Szkoda, szkoda, że nie udało się tego kupić od graczy, byłoby naprawdę o wiele taniej, tak to troszeczkę tej kasy przepaliłem, ale wydaje mi się, że inwestycja jak najbardziej będzie ok.
Lecimy się y, poklepać, zobaczymy, przetestujemy, czy będę wyrabiał, czy nie będę wyrabiał. Coś tam też się udało zarobić, widzowie, i plan jest taki, że dlaczego będę kupował rapy boxy? Chciałbym wbić tą runę y, siły prędzej czy później. No i przelicznik mniej więcej jest taki, że jedna runa kosztuje od czterech do pięciu rapy boxów. Wtedy jest taka fair cena. No i potrzebuję pięciu aż run siły, żeby wbić na piąty poziom, czyli idąc najtaniej, jak to byłoby możliwe, będę potrzebował dwudziestu rapy boxów. No i jest to dużo, jest to po prostu bardzo dużo, więc y, póki ceny są jeszcze takie tanie, bo to z dnia na dzień po prostu drożeje. Wczoraj były po sześćset tysięcy rapy boxy, teraz już po dziewięćset tysięcy. Jutro wydaje mi się, że będą po milion, więc kupuję sobie za dziewięćset koła takiego rapy boxa i odkładam do Ender Chesta. Mam już dwa, plus mam runę siły, więc tak tutaj będzie e, powoli to szło. No i taka będą, po prostu tak będę musiał inwestować. Muszę też e, pozbyć się runy osłabienia, mimo że bardzo bym chciał wbić sobie to, bo ta runa też jest bardzo, ależ to bardzo dobra. No to wydaje mi się, że priorytetem musi być ta siła aktualnie i wydaje mi się, że dwa rapy boxy za taką runę osłabienia bym kurczę dostał, więc no tak mi się wydaje, że będzie po prostu tak okej, nie? E, co mogę jeszcze powiedzieć? Jak zabijemy, to Pikachu pomacha do kamerki. Jezu, jakim jest, co ja robię ze swoim życiem? E, no dobra, idziemy się bić, nieważne, strefa oczywiście, no co, tam gdzie itemów się nie traci, no bo e, nie chciałbym stracić swoich itemów, a i tak mogę tam normalnie przetestować to, e, jak ten set będzie działał, czy będzie nas bronił fajnie, czy jednak tak średnio. No wyglądamy turbo kozacko, wydaje mi się, że powinny być kile. Mam na pasku fragmenty kosmosu i tokeny, no bo mówię, na tym się fajnie zarabia, na tej strefie na przykład, każdy sobie e, z tym biega i kurczę, dlaczego by nie. Mamy jakiegoś zioma, kurde, zapomniałem, znowu mam wyłączonego player health indicatora, ale wydaje mi się, że no ziomal po prostu na e, parę strzałów jest sobie w stanie zginąć, no. Chyba że będzie mi uciekał, chciałem go wykoby dać. Zabiliśmy za plus pięć, fajnie oddał killa. Ej, szczerze ten generator mnie giga ciekawi, czy to tak fajnie jest, po ile to dropi? dwadzieścia sześć mam, czyli po pół staka tak naprawdę prawie że na sekundę. Ej, no to giga, giga dużo tak szczerze. Bo jeden taki sześćdziesiąt cztery dolary na sekundę się dostaje, no to niby, niby, niby nie najgorzej. Można byłoby sobie tak postać i cały czas to y, sprzedawać. Tak mi się wydaje, że tak to by chyba działało. No sześćdziesiąt cztery, sto dziewięćdziesiąt dwa dolary, sto dziewięćdziesiąt dwa, tutaj coś i znowu trzydzieści wpada. Nie no to chyba tak co parę sekund, dwie może, czy trochę dłużej, nie wiem jakie to ma, y, jaka to jest zależność, ale no fajny w sumie pomysł, spoko. Mamy tutaj ziomeczka też oddał za plus pięć, zaraz mnie pewnie zwyzywa, że miałem czelność go zabić, jak on sobie wełnę kopał. I nie wiem, czy nie wydropiłem fragment kosmosu kolejny, więc plus dziesięć tysięcy jak y, zwykle, fajnie. Za bardzo mnie nikt chyba nie chce bić, kurczę, szkoda, bo no chciałem ten miecz sobie przetestować i no niestety, kurczę, gościu mnie nie bije, tylko bardziej sam dostaje łomot i oddał za plus sześćdziesiąt, więc bardzo fajnie, i ale fragment żaden nie wydropił niestety, szkoda, szkoda, bo fragmenciki się y, przydałyby bardzo, nie będę ukrywał.
A tutaj ktoś go zakobował, więc kurczę, mam jakiegoś fajnego sojusznika i co? Będzie kill? Będzie czy nie będzie? Oby był, no niestety. Dostałem, ale też niestety nic nie wypadło. Szkoda, szkoda. Tutaj jakiś ziomal. Fragmencik kosmosu zapoda czy nie zapoda fragmenciku? Nie wiem, jaka jest szansa na to. Wydaje mi się, że jakaś mała, no bo tutaj też. Niestety. Ale Jezu, ta niebieska wełna, jak to chodzi? To jest dla mnie... To powinno być nielegalne po prostu. To ja się nie dziwię, że tak wszystko idzie do góry z cenami, jak ta niebieska wełna jest tak naprawdę ogólnodostępna, a ludzie tutaj siedzą i sobie kopią, jak tutaj za troszeczkę wykopania masz pięćdziesiąt tysięcy za darmo. Jezu, naprawdę, jestem w szoku. Się przed chwilą biłem i sobie, kurczę, zginąłem. Chyba oddałem z trzysta rankingu. No ale co, nic się nie stało, itemy nie stracone, więc kurczę, naprawdę nie ma co być złym. Szybki powrót na spawna po prostu, żeby sobie e, naprawić seta był. No specjalnie zginąłem, no co tu mogę więcej powiedzieć, tak? Ja nie ginę ogólnie. Patrzcie, jestem w takiej sytuacji, gdzie mnie dojeżdżają typeczki i zaraz mi e, secik padnie. Moje buty są warte, kurde, więcej niż śmierć, więc no dobra, mówię, dobra, niech sobie mnie zabiją, nie chcę, żeby mi set padł, bo mi szkoda jest tego seta po prostu. Zginąłem sobie, no i co, nic się nie stało. E, straciłem pewnie dużo rankingu, bo mnie, nie, nawet nie, dwadzieścia dziewięć ranku straciłem, ale najważniejsze jest to, że nie straciłem swoich butów, nie, no bo te buty są warte chyba siedemset koła, więc no e, śmierć na pewno by mi e, nic dobrego nie dała, w sensie strata tych, no bo śmierć, no nic się nie stało, nie? Dlatego ta strefa jest tak piękna, no i powiem wam, że ogólnie e, set jest przemocny, wyrabiam bardzo fajnie, e, nie ma z tym najmniejszego problemu jakoś właśnie, żeby wyrobić czy coś, no tylko e, bardziej tam, e, no nie chciałem e, po prostu ich stracić, więc wolałem sobie umrzeć, nie ze względu na to, żebym padł, tylko no nie chciałem ryzykować, żeby te buty mi się zniszczyły, bo nie miałem pewności, czy uda mi się tam dobiec, czy mi się nie uda dobiec, wiecie o co chodzi. No ale ogólnie, czy wydałbym dwa i pół miliona normalnie na tego seta? Mocno bym się zastanowił na tym, ale tutaj no ziomeczek sobie chyba odda, chociaż no też nie odda, kurde, to tak łatwo jest uciec, jak y, grasz jeden na jeden, nie ma z tym najmniejszego problemu. No jeszcze sobie kobę bikada czy coś i, i co go więcej obchodzi. <laughs> Nie no, ja pierdzielę, jakiego nienawidzę tego ziomka. Będziemy jak debile grać i ja w tą, i on w drugą. Jezu, dobra, i co w takiej sytuacji można zrobić do takiego ziuta? Ja pierdzielę, będziemy w kółeczko grać. Ale za zabiłem jakiegoś innego, nie tego co chciałem, ale trudno, nie obchodzi mnie to. E, można sobie tą wełnę wykopać, bo serio, tyle pieniędzy tu jest, że jutro budzę się z rana, jak ludzie są w szkole czy coś i siedzę i będę kopał niebieską wełnę, bo tu są darmowe pieniądze na takim mocno wysokim poziomie darmow e, darmowych pieniędzy po prostu, no pyk, już tutaj trzysta dwadzieścia koła na moim koncie, coś pięknego. Ale Bodzio oddał kilka za plus dziewięć, miło z jego strony. I jeszcze najlepsze jest to, że w tym miejscu normalnie działa zmiana channeli, że wiecie, dajecie slash lobby czy coś i was tepa na inne C H, to jest coś pięknego po prostu. No ale co, ja dziękuję za oglądanie tego filmu. Podsumowanie seta jest takie, że set jest kozakiem, fajnie, słodko wygląda, wszystko pięknie, ale nie warty swoje pieniędzy. czterdziestka piątka też jest bardzo git. Widzimy się jutro o piętnastej, bo robimy daily. Na razie i siema.